W ofercie Apple aktualnie są aż cztery serie iPadów: mini, zwykły iPad, iPad Air oraz iPad Pro. Kilka dni temu swoją premierę miał nowy zwykły iPad oraz iPad Air. iPad Air jest dostępny w dwóch wersjach, z ekranem jedenaście i trzynaście cali. Największą i jedyną nowością w tym roku jest nowy procesor M trzy. Do testów otrzymaliśmy iPada Air jedenaście cali, który w swojej podstawowej wersji kosztuje trzy tysiące złotych. Nasza wersja z terabajtowym dyskiem, z eSIM, klawiaturą oraz rysikiem to już wydatek powyżej ośmiu tysięcy złotych. Jakie są główne zalety i wady iPada Air w wersji jedenaście cali? Główną zaletą nowego Air jest moc jego procesora. M trzy pozwala wykonywać niemal dowolne zadania, które są także dostępne dla modeli Pro. Kolejną zaletą są bardzo dobrze wykonane akcesoria – klawiatura i rysik. iPad Air może być namiastką małego laptopa do korzystania z internetu i multimediów. Bez problemu napiszemy na nim dowolnej długości tekst oraz zrobimy piękne notatki z wykładu. Trzecią zaletą tego urządzenia są jego rozmiary. iPad Air, choć nie jest lekki jak piórko, to jest bardzo mały, wygodny i mobilny. Czwartą zaletą iPada jest jego bateria, która zapewni nam działanie urządzenia przez kilka dni, oczywiście gdy nie będziemy z niego korzystali non-stop. Piątą zaletą jest sam system operacyjny oraz ogrom sprawdzonych i rozbudowanych aplikacji. iPadOS w wersji osiemnastej to bardzo szybka i stabilna platforma z obietnicą wielu aktualizacji i łatek bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o wady, to na pewno można wymienić wśród nich ceny dodatkowych akcesoriów. Klawiatura kosztuje tysiąc czterysta złotych, a rysik sześćset pięćdziesiąt złotych. Sam iPad ma ogromne ramki wokół ekranu. Wygląda to bardzo archaicznie. Wyświetlacz nowego iPada nie ma też odświeżania stu dwudziestu herców, co dla niektórych podobno jest bardzo ważne. Nie obsługuje także technologii H D R. Nowa klawiatura do iPada Air nie jest podświetlana, co wyklucza pracę na niej w całkowitej ciemności. Pamiętajmy także, że tablet tańszy, bez eSIM, nie wspiera G P S. Jeśli nie zależy nam na obsłudze urządzenia rysikiem i wystarcza nam klawiatura, to chyba znacznie lepszym zakupem będzie MacBook Air z procesorem M cztery, który jest dostępny teraz za pięć tysięcy złotych.